Drodzy widzowie, patrzcie dalej, dalej zamknięcie i jestem w tym obsydianowym cudzie. Nie wiem, jakieś to są kraty czy coś takiego. Słuchajcie, co ja mam w ekwipunku? Sam do końca nie wiedziałem, co takiego ja <laughs> mogłem mieć i wchodzę na serwer, słuchajcie, i uwaga, uwaga, co ja mam? Patrzcie, patrzcie na to. Pyk, nie, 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 to, to, co to robi w moim ekwipunku? Skąd ja mam taki kilof? Patrz na to, pyk. Zobaczcie, on jest przekozacki, nie wiem skąd on się u mnie wziął, ale zobaczcie, on jest tytanowy, sześć obrażenia, jeden przecinek dwa szybkości ataku, nie mam pojęcia skąd on się u mnie wziął w ekwipuneczku, a wy, moi drodzy, musicie być szybsi niż kość, która wpada na specjalnie na, to, na te kraty, które oczywiście dotkniesz i znikają. Patrzcie, patrzcie, uwaga, macie trzy sekundy, kto będzie szybszy? Dajcie znać, czy wy, czy kość zostawia, e, wpadająca na te, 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 te pn-, nie wiem, pnącza, jakieś ciernie, czy coś takiego. Uwaga, trzy, dwa, jeden, jeszcze chwileczka, łapka w górę, szybko! Tak, i widzicie? Zniknęła, tutaj dosłownie zniknęła. Dobra, ale wiecie co, jak ja mam ten kilof, to ja muszę to wykorzystać i wydostać się, słuchajcie, no to nieźle. Dobra, robimy, słuchajcie, ten obsydian, może ten z tyłu, żeby nie było widać, że było coś tutaj majstrowane. Słuchajcie, w ogóle mam jakieś dziwne rzeczy w ekwipunku i, i jakieś, e, nie wiem, pochodnie, jakieś e, te e, kości, o co kaman? No dobra, <laughs> nawet, o kurczę, do lawy wpadłem, uff. Dobrze, że tutaj, słuchajcie, nie ma tlenu w tym, e, na, ma na Marsie nie ma tlenu, więc jak wpadniesz do lawy, podpalisz się, to zaraz gasisz. Wow, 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 wow. Patrzcie, dwa i pół serduszka. Okej, słuchajcie, jestem głodny, muszę zjeść szybko coś, muszę zjeść. W ogóle kto mi ściągnął zbroję? Ja ją miałem chyba. Nie, nie miałem. Dobra, nieważne. Dobra, nieważne. Lećmy, słuchajcie, bo mam wam to coś do pokazania. Ogólnie babcia Granny coś tutaj zawsze podchodziła. Ehm, chowała się z tamtej strony, słuchajcie, chowała się z tamtej strony i patrzcie, tam gdzie jest ta pochodnia taka e, zgaszona i patrz, podchodziła zawsze do tego ostatniego grzybka, który jest tutaj, Obrac- stanęła tutaj, obracała się o dziewięćdziesiąt stopni i szła w stronę tego obsydianu, ja muszę, czyli e, glowstone'a, ja muszę to sprawdzić, czekaj, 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 co ona tutaj ma? O, ej, coś jest? O, jest skrzynka! Wow! Gravity Dynamite, Time Dynamite, Lava Dynamite? O co chodzi? Skąd ja to mam? Ej, y, skąd ta skrzyneczka w ogóle? Dobra, y, zamykam to, żeby tak nie było widać, że, że to było majstrowane. O, dobra, kozacko. Teraz tylko pyk i już, słuchajcie. Idziemy zobaczyć, co babcia Granny robi.
Yy, ogólnie jest mnóstwo, mnóstwo ciast na górze. Nie wiem, czy widzieliście, ale babcia Granny postanowiła naprawdę, naprawdę ogromnie dużo rzeczy tam postawiać, tych, tych ciastowych. Patrzcie, ja w ogóle mam w ekwipunku cukier. Skąd ja mam cukier? Nie wiem i mam dalej efekt głodu i spowolnienia. Patrzcie, jak jestem ogromny. Czekaj, czekaj, muszę wam to pokazać. Patrz, patrz na mnie. Nawet tutaj widać, patrz. O tu, dosłownie, patrz na to. O, tak, jaki ja jestem duży. Co się dzieje ze mną? Halo, ja muszę iść na siłownię. Pisaliście mi, matruner, idź na siłownię, bo trochę przytyłeś, no ale niestety. Tak, taki jest mój los z babcią Granny. Ale dobrze, idziemy, wychodzimy na górę. O nie! Czekajcie, ja muszę tą wyściółkę po, po, nałożyć na siebie, ponieważ bez niej ugotuję się na Marsie, ponieważ jest zbyt wysoka temperatura, a ona umożliwia mi e, dostosowanie się do zwykłej temperatury. Dobra, lecimy na górę. Idziemy, zobaczmy, co tam się dzieje na samej górze. Jest ciasto, czy nie? Jak myślicie? Dajcie znać, myślicie, że babcia dalej ma te ciasto, rozstawia i, i tak dalej? Musimy to ogarnąć i zobaczymy, co ona tam takiego kombinuje, bo jestem mega, mega ciekaw. Um, no dobra, pyk, patrzcie tutaj, co się dzieje. Dobra, więzienie jest. Tam jest jakaś kropka nad więzieniem. O nie. No dobra. Ja, są te moje bańki, patrzcie, te bańki tlenowe są. Dalej te krzyżyki, wszystko na miejscu, tak jak było. Wow, to jest to więzienie. Ja nie mam zamiaru tam znowu trafiać. Bo ona, ostatnio jak byłem w tym więzieniu uwięziony, no to cały czas, słuchajcie, mi dawała, wiecie co, jakieś tortury nowe. Nie, ja już nie chcę tam wracać. Dobra, idziemy szybko, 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 szybko. I moi drodzy, musimy koniecznie przetestować w dzisiejszym odcinku, co robi lawa dynamit, time dynamit i gravity. Okej, słuchajcie, odpalmy może lawę, zobaczmy, co takiego ona robi. Szu, szu, szu. Dobra, odpalamy. Ło, ło. Wow, nie! Nie, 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 nie. O kurczę, jest lipa, lipa, bo mi podpalą tutaj owce, barany. Nie ma, to nie ma baranów. O, ile lawy się tutaj zrobiło. Dobra, szybko wykopać dziurę, wykopać dziurę. Okej, okej, dobra. Szybko, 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 szybko. Nie może, nie może się dostać, słuchajcie, do moich krów. Bo mi wszystko podpali. O nie, to wszystko poleci na dół, to Granny to zobaczy na stówę. Na stówę to zobaczy, Prze- jestem przekonany. Dobra, e, wrzućmy tam może trochę więcej tych dynamitów. Widzicie, co one potrafią? A już się boję. Patrzcie, to ma nazwę time, czyli czas. Mega jestem... O, patrzcie, tam w ogóle jest lawa. Czy babcia Granny po prostu sobie te dynamity rzucała? Czekaj, pyk. Szu, szu. Dobra, widzicie? Lawa dynamit i ona rozlewa takie pole lawy. Dobra, nie wiem, wrzuciłem i nie wybuchło, ale słuchajcie, co zrobi Time albo Gravity Dynamit? To jest mega ciekawe, to jest mega ciekawe. Dobra, zobaczmy, gdzie jest Granny, bo ja tak sobie na pewniaka ty... Jest tam! Patrz! O, dobra. Jest, zobaczcie, chodzi.
Jest koło zboża i ma kość na plecach. No dobra, ciśnijmy, czekaj, muszę zjeść trochę tutaj, ciacha, okej. I biegnijmy zobaczyć, co ona tam robi takiego. Jestem mega ciekaw, co robi ta baba. Okej. Śmialiście się, że ja na nią mówię baba, ale no przepraszam, po prostu jak mam inaczej ją nazwać, no. Dobra, zobaczmy, podejdźmy bliżej. Czy ona przypadkiem e, robi więcej chleba albo ciasto? Nie, okej, dobra, jest przy panelach słonecznych. Coś tam jeszcze kombinuje, patrz na to, babcia. Zobacz, ona ma rękę we krwi całą, czerwoną. No nie, dobra, podejdźmy trochę jeszcze bliżej. I zobacz, cały czas jakąś pszenicę robi. O, żeby mi nie widziała. Pszenicę, jest sadzona. Czy ona drogę z ciasta robi znowu? Ja, po prostu ma bzika na punkcie ciasta. Zobacz, trzyma. No nie, patrzcie, ona coś stawia. Do góry jakoś i niszczy. Ostro, dobra, zjedzmy trochę ciasta, słuchajcie. Zobaczmy, czy... Jezu, ile lawy! O nie! To wszystko poleci na sam dół! O kurcze, dobra, nie, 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 babcia się wkurzy. Babcia się wkurzy, o nie! Dobra, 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 dobra. O, chyba teraz będzie git. Patrzcie, jaka rzeka z lawy się zrobiła! Jak babcia to zobaczy, to się wkurzy. O nie! Dobra, wiecie co? W takim razie ja szybciutko muszę lecieć na górę i zobaczyć, co ona takiego robi. Bo jak się dowie o tym, że ja tutaj wykombinowałem jakiś, jakąś lawę. O kurczę, kurczaki, wszystko mi się spłonie. No dobra, babcia Granny tam jest przy cukrze! Nie, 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 szybko muszę się schować za obsydian. Dobra. Ciekawa, jaka będzie jej reakcja, co ona w ogóle wykombinuje tam z tym, tym, tą lawą. Wow, idzie, patrzcie. Teraz przy trzcinie cukrowej jest. Tak? Co ona tam robi? Nie gadaj, że znowu cukier produkuje i będzie ciasto robić. Ja, patrz, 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 patrz. Dobra. Ciasto. Wow! Znowu ścieżkę robi z ciasta. A, ona robi ścieżki naokoło farmy całej swojej. No ona ma bzika na punkcie. Patrz! Tu jakąś farmę ciasta zrobiła. Babciu, nie przesadzasz? Babciu, nie przesadzasz? Zobacz, ja muszę jej trochę podejść tego ciacha. I dobra, wiecie co? Mega, mega ciekaw jestem, co robi ten Gravity Dynamit, więc odpalmy go i zobacz, patrz. Fuu! Dobra, i coś się stanie? Gravity Dynamit? Halo? Nic się nie stało. Wow, babcia tam jest! O kurczę, dobra, dobra, dobra. Nie, ona to idzie, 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 dobra, chowam się. U, patrzcie, tlen się zmniejszył. O kurczę, ta bańka się coraz mniejsza robi. O nie, ona znowu będzie chciała, żeby liście jej robić. O kurczę. No dobra, ee, co ja mam zrobić? <gasps> Patrzcie, ta bańka cały czas rośnie, maleje, więc ona będzie potrzebowała tlenu. Więcej tlenu. Dobra, ee, co, co ona robi? Czekaj, patrz, podskoczyła.
O co kaman? Okej. Gdzie ona biegnie? Czekaj, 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 czekaj. Czy ona robi... Po pszenicę pobiegła? Znaczy po, po cukier? O, szybko, szybko, szybko. Ej, czy ona z... Jezu, ile tam lawy, patrzcie! Jak ogromnie dużo. <gasps> Ona zobaczyła tą lawę! O nie, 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 ona będzie wkurzona mega. Patrz, patrz na to. Ile tam lawy i babcia teraz biegnie wkurzona. O shit, o shit. No to mamy przerąbane. Jak babcia zobaczy... No ona już w sumie zauważyła. Więc dobra, ciekawe jakie co ona teraz wykombinuje tam. Z tamtej strony. O nie, ja jestem głodny, jestem głodny, muszę zjeść, muszę zjeść. Pyk, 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 szybko. I zobaczmy po drugiej stronie, co ona wykombinowała. Okej. Zobacz, wszystko, całą lawę rozwala. Z ciasta. <laughs> O nie, to jej zajmie wieki. Babciu, to zajmie ci wieki, naprawdę. Zobacz, patrz. Cyk, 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 cyk. Dobra, widzę, że ciasto jest y, cały czas tutaj rozwalane. Lawa jest rozwalana ciastem. Nieważne, słuchajcie. Mega, mega dziwna akcja, więc babcia, kurczę. Dobra, ej, yy, patrzcie, ja jestem nad więzieniem. Nie, ja tam nie chcę wskakiwać już. Nie chcę tam wskakiwać. Ale przynajmniej mam, mam kilo, więc będę mógł się wykopać, więc na spokojnie. Dobra, zjedzmy trochę ciocho. Dobra, ale jestem najedzony, spoko. Czy jej tam wyjdzie? Zobacz! Czy całą lawę będzie mogła ją zrobić? Patrz! Czy ona spada, ta lawa? Jeszcze tylko jeden chyba bloczek został jej z lawy tam do rozwalenia. O tak! Patrzcie, lawa już opada. <laughs> Babcia. Dobra, babcia versus lawa, nie? Nieźle, nieźle. Widzieliście takie rzeczy kiedyś? Nieźle. A, dobra. Nie wiem, babci się udało ty, ty tą lawę zrobić, czy nie? Zobacz, patrz, patrz, patrz. Jeszcze trochę. O nie. Dobra, wiecie co? Eee, ja mam taki pomysł, może do niej by podejść, tylko potrzebuję... Bo ja wiem, jaka, jaka ona jest, słuchajcie. Ona na pewno od razu w sumie będzie musiała mnie zamknąć, słuchajcie, w, tam, w tym obsydianie, więc ja od razu biorę jedno drewienko, o, na przykład te. Weźmiemy sobie drewno, pyk, okej. Ona tu biegnie chyba. Zobaczcie, o nie, tu biegnie, dobra, muszę się szybko działać. Dobra, weźmy jedno to. Słuchajcie, jak ja jej się pojawię, to ona w tym... Co ona robi? Ona jak, jak ja jej się pojawię, ona mnie zobaczy, że jestem na wolności, zamknie mnie w tym obsydianowym więzieniu, zobaczycie. Zobaczycie, ja wam to o, przysięgam, przysięgam, moi drodzy. Słuchajcie, zostawmy pod tym odcinkiem tak z osiem tysięcy łapek w górę. Wiem, że jest to dla was, nie jest to żaden dla was problem, więc dobijmy osiem tysięcy, bo jak widzicie, akcja jest przerąbana, a ja wyglądam w taki sposób. Jestem normalnie ludek z Robloxa, taki szeroki. Dobra, babcia, zobacz, patrz. Wow, patrz, jakie ona postawiła domek!
Jakąś wieżę ogromną. What? Ej, dobra, słuchajcie, podchodzimy do niej. Musimy do niej podejść, zobaczcie, ile ciacha ona zrobiła. Więc ja jestem mega, mega ciekaw, co ona tam wykombinowała z tym, tym domkiem. Dobra, podejdźmy do niej, słuchajcie, z zaskoczenia. Ona tu już jest, patrzcie, jest przy mnie, cicho. Cicho. Jest normalnie przy mnie. E, okej. Babciu! Babciu! Rozejrzyj się dookoła. Rozejrzyj się dookoła. Słyszysz mnie? Babciu, tutaj, na górze, na drzewie! Babciu, nie złapiesz mnie! <laughs> O nie, a ja mam slowness, o kurczę, no nie! Dobra, uciekam, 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 babciu! Nie, ja nie, bo już myślałem, że mi uda mi się, nie, babciu, nie! Dobrze, dobrze, już, już nie będę, babciu, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Nie bij mnie. Dobrze, dobra, będę jadł ciasto, spokojnie, nie martw się. Nie martw się, będę cały czas jadł te twoje ciasto. Zobaczcie, jeśli ona mnie teraz do tego obsydianu zamknie, to mówiłem wam, to mówiłem wam, zobaczycie, patrz. Dobra, babciu, już idę, spokojnie, patrz, co ty robisz? Co to jest takiego? Co to jest takiego? Chcesz, żebym tutaj był? Czekaj, czekaj, czekaj. A wy, moi drodzy, zostawcie łapkę w górę, bo zobaczcie, babcia, co ona robi. Szybko, łapka musi być zostawiona, babcia znowu mnie zamyka z tym ciastem. Dobra, babciu, co ty chcesz? Przepraszam, uciekłem ci, ale, ale to nie jest moja wina, ponieważ... Nieważne, nieważne, babciu. Dobra, dobra, babciu, zobacz, co ja mam. Patrz, co mam. Pyk, zobacz, pa. Piu. O kurcze. Dobra, i co się stanie? Wow! Noc nastała. Babcia, przerąbane. Dobra, a rzućmy jeszcze raz, czy coś się stanie? O kurczę, o! Babciu, nie! Babciu, nie goń mnie, nie goń! Nie, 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 spokojnie, dobrze, już pójdę do więzienia. Wiem, że mamy jakiś time control. Dobra, babcia, łap teraz ten dynamit. Babcia, patrz. Fu, fu, fu. Dobra, i co? Wow, patrzcie! Lewitację ma jakąś, lata, patrzcie, babcia lata, leci za mną, o nie! <laughs> Dobra, uciekam, to ten dynamit, przez ten dynamit ona po prostu lata. O, dobra, jeszcze raz jej musimy to zrobić, pa. Fu! Dobra, babcia, polecisz! O tak, patrz, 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 znowu lewitację dostała. Dobrze, dobrze, dobrze. Ja z nią nie będę żartował, słuchajcie, bo ja mam slowness dwa, więc ja biegam bardzo, bardzo powoli, ale pójdziemy, słuchajcie, do... Ja chcę ciasta! O, cyk. Dobrze, babciu, już idę do więzienia, spokojnie, nie martw się. Dobra, tylko musisz mi to otworzyć jakoś. Nie wiem. Spokojnie, babciu. Dobra, dobra. Patrz, ciacho mamy od razu na wejściu. I co? No nie! Ja już nie chcę ciasta, Boże, ile tego jest! Fu. Dobra, ale ona, patrz, ona tutaj mi zrobiła... Nie, nie mogę doskoczyć, kurczę. Dobra, ale... Dobra, gdzieś pobiegła. Ej, szybko musimy zrobić... Patrzcie, po to właśnie mi była, y, było drewno potrzebne. Tylko teraz pyk i zobacz, patrz. Te ciasto rozwalam. Cyk, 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 podjem trochę. Pyk, otwieram i wchodzę. Dobra, gdzie ona idzie? Patrz, tam jest! Co ona tam robi?
Ej, babcia coś kombinuje, słuchajcie, babcia coś kombinuje, dlatego ja szybko muszę podejść bliżej. Dobra, zróbmy coś takiego. Ej, ona się tam za... ten, zamurowała. Co ona kombinuje? Czekaj, ja muszę tu wkopać się. Wow! Co tam takiego jest? Wow, o, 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 babcia! Patrz, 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 patrz. Co ona tam kombinuje? Dobra, zamykamy się. Co to się dzieje? Ja nie wiedziałem o takich rzeczach, że ona takie miejscówy ma. Halo? Co ona tutaj kom- skombinowała? Patrz. Buduje. Czy to... Przecież... O! To jest platforma startowa! Platforma startowa, ej! Dobra, odpalmy to, słuchajcie. O, okej. Mam dziewięć platform startowych? To ja w tym momencie, jeśli tylko rakietę znajdę, jestem uratowany, słuchajcie. Jestem uratowany, wracam na ziemię. Ale mega sztos akcja. Dobra, e, rozwalmy to, pyk. Dobra, dobra, dobra. Okej, wychodzę. I wracamy. Patrzcie, babcia idzie. Znowu gdzieś idzie. <gasps> Jak ona zobaczy, że mnie w więzieniu nie ma? Dobra, pomyśl. Dobra, dobra, czekaj, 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 czekaj. Dobra, ona się zastanawia. Ja muszę szybko wskoczyć do więzienia, żeby ona się nie zorientowała szybko. Nie, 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 żeby wiedziała, że ja jestem tutaj. Okej, okej, nie patrzy, nie patrzy, dobra. Dobra. Babciu, patrz, ja jestem w więzieniu, spokojnie, nie martw się. Nie martw się, wszystko jest u mnie git. Dobra. Babciu, bo mi się ciasto już kończy. Jestem głodny strasznie. Musisz dać mi jeść. O, tak, tak, babciu, brawo, brawo, brawo. O, nie, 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 nic tutaj nie było, nic tutaj nie było. O nie, nie, spokojnie, spokojnie, ała! Dobra, babcia. No ja nie, nie korzystałem z tego guzika, on po prostu... No starczy tego już. Starczy ciasta, babciu, bo już mi się żygać chce, już po prostu nie mogę patrzeć na te ciasto twoje. Fu. Nie wiem. Cały czas ciasto i ciasto i ciasto. Widzicie, co ona mi robi? Czekaj, to teraz ja już mogę tutaj doskoczyć, pa. O, i nie, prawie, prawie. Dobra, dobra, gdzie ona pobiegła? Ej, ej, jest tutaj, stoi. Ty, a może ona jeszcze gdzieś ma rakietę? O, ej, ona tam idzie, zobaczcie, skacze koło drewna. Dobra, koło drzewa poleciała. Tutaj coś... Co tam chowa? Rakietę miała! Tak! W ręku rakietę miała, widziałem to! Dobra, szybko, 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 ja muszę to roz... Biorę, biorę tutaj guzik, cyk. Dobra, wychodzę. I jeśli tą rakietę zdobędę... Tylko czekaj, ona gdzieś to chowa. Zobacz, tam gdzieś, pod sobą. <gasps> Sztos! Dobra, teraz tylko rakietę odbić i zawijam wrotę, słuchajcie, bo nie mam zamiaru już dłużej tutaj siedzieć z tą babcią. Babciu, ja wra- chcę wracać na ziemię. Czekaj, gdzie ona to rozkop... Muszę to rozkopać, kurczę. Gdzie ona to schowała?
Nie? Czy tam gdzieś? Tam? Nie mam pojęcia, czekaj, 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 muszę wykopać. O nie, gdzie jest... O, ona tutaj gdzieś chowała, halo, ja to przecież widziałem. Widziałem, że tutaj gdzieś była skrzynka chyba. Halo, gdzie to jest? Babciu! Jest, jest, znalazłem, git, patrzcie na to! Tak, rakieta kosmiczna tylko z Creative. Oh, yeah! Dobra, to teraz tylko zamknąć, żeby ona tu nic nie widziała. I słuchajcie, w tym momencie będzie trzeba startować, startować z rakietą. Pek, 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 zamknięte wszystko, wychodzimy. Wyłazimy, wyłazimy i pyk, dobra, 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 dobra. Okej, babci nie ma, nie widać. Git, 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 wskakujemy po drugą, na drugą stronę. Cyk, od razu, słuchajcie, uciekam stąd, uciekam to, dobra. Jak ona tylko by przyleciała za mną, to mam jeszcze gravity dynamit, żeby poleciała mną do wysoko, wysoko, aż tam do nieba. Ale wiecie co? Ja muszę wylecieć tutaj. Jak najszybciej się tylko da. O, zobaczcie, słoneczko pięknie praży. Tam jest ziemia, na którą chciałbym już polecieć. Więc patrzcie, o, domek, w którym ja oczywiście się zrespiłem u babci. Dobra, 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 mam trochę jedzenia, więc spoko. Ale podejdźmy na tą górę, słuchajcie, podejdźmy na tą górę. Ja oczywiście tam wystartuję rakietą, jak najszybciej się tylko da. I babcia, do zobaczenia, naura. Nie ma nas, nie ma nas, nie ma. I dobra, tylko postawić tą platformę startową i odliczać dwadzieścia sekund i naura. Dobra, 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 gdzie tutaj postawić? Dobra, to teraz tylko platforma startowa, szybko, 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 szybko. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, okej. I patrzcie na to, mam rakietę, tak jest, dobra. Stawiamy ją, słuchajcie. I teraz rakieta już jest. No nie mogę w to uwierzyć. O, o, co? Czy tam babcia jest? Nie, szybko startuj tą rakietą. dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, kurczę, babcia, nie, ona już, patrzcie, coraz bliżej tutaj idzie, dziesięć sekund, szybko, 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 nie, nie, nie rozwalisz mi rakiety, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, startuj, nie, babciu, nie! <laughs> Już miałem lecieć na ziemię, patrzcie na to! Nie, ona mi rozwaliła, zabrała rakietę znowu. Już byłem, już tylko dosłownie jakbym cztery sekundy szybciej wystartował. Czemu te głupie odliczanie jest od dwudziestu sekund? Nie mogło być od pięciu albo od dziesięciu. Babciu, przepraszam, wybacz, dobrze, będę jadł te ciasto. Yy. Babcia, ja nie mam zamiaru dłużej tutaj z tobą rozmawiać. Wiesz co? Nie! Już miałem lecieć na ziemię. Widzicie to, co się dzieje? Moi drodzy, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Dobra, babciu, masz tutaj gravity. Okej, masz gravity. Pole... A nie, nie trafiłem chyba w ciebie, nie wiem. Dobra. O, a nie, trafiłem, patrz, patrz, poleciała. <laughs> Moi drodzy, to by było na tyle. Pamiętajcie o subskrypcji. Zapraszam was również na mój drugi kanał, matruner kropka p l Games. Tam macie kozackie odcineczki z gry Minecraft. Minecraft, ale zapraszam bardzo gorąco. Zapraszam również na mój drugi kanał, um, matruner kropka p l Games, no, o tym mówiłem, ale z-, również do sklepu matruner tetris kropka com. Macie wszystkie linki w opisie. Na, zapraszam również na Instagramka, możecie wpaść. I słuchajcie, co się wydarzyło? Babcia mi... Ła, babciu, dobrze, dobrze, już idę do więzienia, spokojnie. Już miałem wracać, ale babcia niestety rozwaliła mi rakietę. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa, nauro! O nie, babciu, wracam do więzienia, spokojnie, spokojnie, będę jadł twoje ciasto!